Zwyrole palestyńskie w Gazie y, frymarczą szczątkami zabitych zakładników, chcąc zyskać na czasie, y, żeby odzyskać kontrolę nad połową enklawy, skąd ostatnio wycofał się Cahal. Izrael ostrzegł już parokrotnie, że jeśli nie wydadzą wszystkich zwłok i nie rozbroją się dobrowolnie, zostaną do tego zmuszeni siłą. Fakt, że w enklawie nie pozostało już więcej żywych zakładników, ułatwić może dodatkowo te działania. W zasobnej historii wojen nie brakuje rzecz jasna miejsca na równie makabryczne, tudzież urozmaicone przypadki manipulowania zwłokami. Jak choćby zorganizowane kiedyś z pompą przez S S w okupowanej Warszawie zaślubiny z trupem Franza Kuczery, zastrzelonego przez bojowców A K. Hieny cmentarne w Gazie wnoszą teraz do tych tradycji nowe życie.